Tradycja. Bardzo mocno rozgazowane, znaczy gazowane i słyszymy przez nawet 2 sekundy prawie.
Ta ogólnie, takie zwykłe, bez żadnych dodatków. Nie, nie masz tam wstawić.
Witajcie, z tej strony ekipa SLASH-KRAFT, witamy gorąco serdecznie na odcinku z Damianem, honorowo po dłuższym czasie szkolnym, czyli rozpoczęcie roku szkolnego trochę już jest za nami, jeżeli chodzi o rok akademicki, czyli po prostu no już miesiąc z nami, już jest jesień, tak, trochę na dworze można powiedzieć zimniej, ale dziś nie o tym, chociaż trochę nawiązania do pory roku jest, bo 7up wypuścił dwa smaki cherry i mojito, czyli no tutaj akurat dopiłem kawałek, ale to nie zmienia argumentu, miniaturka.
Siema.
Widzicie też, że zmieniłem format nagrywania, czyli już 4 na 3 takie jest rozciągnięte, tylko jest w prostokątnym obrazie Full HD. Bo to był taki błąd, już od jakiegoś czasu te filmy miały taki format. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić serdecznie na kanał naszego dobrego przyjaciela, który nagrywa Fortnite
Tak. Fortnite, ale to dopiero jeszcze początki.
na etapie rozwoju.
Jeśli chcecie, wbijajcie, będzie jeszcze link w opisie.
Tu jeszcze będziecie może... Macie w linku w opisie.
Blfejek.
Ogólnie zapraszamy, tak, bo to jest kanał na etapie początkowego rozwoju, ale się rozwija, nasz znajomy dobry, także
Tak, bardzo zachęcamy do tego. Będzie różne będzie odcinki, możecie się doczekać za jakiś czas filmów.
konkursów.
Tak, będą też konkursy na różne skiny, właśnie opowiedział mi ten kolega i
I tam wystąpi gościnnie Damian za niedługo, także wyczekujcie.
tak, wyczekujcie.
No dobra, 7up Mojito, czyli smak mojito, czyli takiej cytryny. Oczywiście wszystko jest gazowane i również spolszczenie w postaci białej kartki. Tu mamy woda, tlenek węgla, cukier odżywczy, substancje słodzące, regulator kwasowości, benzoesan sodu, czyli trochę trucizny jest w tym. O smaku mojito. Mojito to mojito, tak? To jest taka cytrynka.
No to tu jeszcze jest cherry wiśniowy, 7 Up.
A drugi to jeszcze...
Tutaj mamy napój o smaku wiśniowym.
No...
Nie wiem, czy złapię w kursy.
To ja może o nim powiem pokrótce. To jest napój o smaku cherry, czyli wiśniowy, również gazowany. Nie przypomina nic konkretnego, chociaż chyba był podobny smak również sprite'owego zamiennika. Napój gazowany o smaku wiśniowym, tlenek węgla, te same konserwujące. O, jeszcze jest cytrynian sodu, bo żeby, wiecie, był ten kwaskowaty posmak w tym wszystkim.
Dobra, to może bez zbędnego gadania.
Dobra, bez zbędnego gadania, zaczynamy. Pierwsze to mojito zaczęte, ale to nie zmienia rzeczy, bo trochę przeleżało też w lodówce, się schłodziło. Może tego nie czuć, bo już od paru godzin leży poza lodówką. Oddaliłem trochę kamerę, bo wtedy z Franceskiem było trochę za blisko. Przedmiot nagrywek nie był duży, no był to zwykły mały baton od Liona, ale to już widzieliście, to był ten film 3-4. Tradycja.
Tak ciebie nie uśmiechał, też piłeś.
Uuu, powiem tak. Nie, dobra. Znaczy ja piłem, tak? Ja pamiętam, to smakuje jak Sprite, ma podobny smak, ale tutaj mamy...
Trochę za słodkie i czuć tą chemię.
To jest nawiązanie do egzotyki.
Strasznie.
Tak, jest bardzo słodkie. Ja bym nie mógł tego pić na dłuższą metę, to jest za słodkie. W gorące dni.
I strasznie chemię czuć, tak jakby to się tak rozpuszcza i jak dostaje taki posmak w ustach.
Ale zauważ, że to nie jest firma z Biry na przykład, jakaś biedna, tylko to jest topowy 7up.
Nieprzyjemne. Wiem. Wiem. To jest 7 Up.
Dlaczego jest taki słodki? Tutaj można komplementować.
Aha.
Trochę oddaję, bo nie chcę tego pić.
W zasadzie się zdziwiłem, że ci nie smakuje, bo ty lubisz takie właśnie rzeczy.
Bo ja lubię mojito, a ogólnie takie zwykłe, bez żadnych dodatków. <laughs>
Można myć zęby, nawet polecamy. Tu będzie cięcie.
Nie, nie masz to wstawić.
Moja ocena jest bardzo niska, moja ocena to jest 5 na 10, nie 4 na 10 nawet.
4.
Zbyt topowy smak wam powiem. Jakby chcieli coś dobrego wprowadzić, to by się postarali, naprawdę, bo to już widzieliśmy. Bardzo droga cena, 5,30 za sztukę. Dwulitrowa butelka? Czy półtorej?
A ile za kolę się płaci?
Półtorej litrowa butelka.
Ile za kolę się płaci? Też chyba z półtorej.
Za kole?
Dobra, zaczynamy tego, bez już...
Nie, trochę mniej. Już o tym mówiliśmy, już nie będziemy nic mówić, tylko po prostu otworzymy i nalejemy. Bardzo mocno rozgazowane, znaczy gazowane. I słyszeliśmy przez nawet 2 sekundy prawie. Ten dźwięk był. <laughs> Więc, znaczy wiesz, smak ocenimy, to ja jesteś gościem, więc ja nawet to tobie pierwszemu.
To nie jest... Dobra. Dobra. Czyń honory.
To jest posmak i degustacja, to nie jest jakby picie, picie, bo ludzie przeważnie tylko piją.
Nie zapowiada się dobrze, ale...
Kolor ten sam, tak, bo to jest oczywiście przezroczysta barwa napoju, ale pierwsze powąchaj. A ty już wypiłeś, tak? Dobra, to...
Dla mnie zwykły Sprite nie czuję praktycznie cherry.
Ojeju. Znaczy delikatnie czuć, bo jak jest ten, bo jak jest Pepsi, znaczy jest cola cherry, to ona też ma właśnie taki delikatny posmak, to jest też taki delikatny posmak.
Delikatnie, ale...
Znaczy czuć wiśnie, czuć, ale nie jest tak bardzo mocno. No i jest raczej lepsza, bo jest mniej słodka, bo wiśnia sama w sobie jest taka zakwaszona trochę. Okej, 5 na 10. Lepszy, bo...
7 na 10. Nie tak mi to smakuje.
Dobra. Bo smakuje, tak?
Szczerze wolę to niż zwykły Sprite, bo ja ogólnie, jeśli mam pić jakieś gazowane napoje, to tylko Pepsi, a czasem jak wyjdzie jakiś nowy, dobry napój, to...
Tak. Zobaczcie, że w praktyce zawsze używamy najprostszych rozwiązań i najbardziej topowe marki, czyli Coca-Cola, Pepsi. Coca-Cola. Coca-Cola jest lepsza 1000 razy od Pepsi.
<laughs> Tak, weź, patrz.
To oczywiście wam rozdam, wyślę nie, wam oddam. No Łukasza, Łukasz tam gdzieś siedzi i... Przekonałeś o ostrości.
8, 9, 8, 9.
A jednak to jest za mocny sos, za mocny sos. To za słaby. Damian, wy to dostaniecie ode mnie.
Nie no, ja chyba tutaj się jak widzisz, jak zauważyłeś.
Tak, bo ja nie piję takich rzeczy na co dzień. I co słowem końcowym, wbijajcie na ten kanał znajomego Damiana. To już my go pokazywaliśmy, już drugi raz nie będziemy pokazywać.
No to jeszcze jest link w opisie i obowiązkowo subskrypcja i łapka w górę. Mama jest kanał, pa, pa.